Odchudzanie na nowoczesnej diecie. Zobacz, jak prosto można dokonać swojej metamorfozy, wprowadzając kilka właśnie zmian w swoim postrzeganiu diety. A więc jeżeli słyszałaś, że powinnaś jeść mało, a często, że musisz zjeść węglowodany z rana, że musisz właśnie te 6 posiłków dziennie jeść, bo wtedy metabolizm się nakręca i przede wszystkim najważniejsze jest to, żebyś z rana robiła cardio, bo wtedy twój organizm zaczyna szybko spalać tkankę tłuszczową, bo nic nie zjadłaś. Posłuchaj, jeżeli choć jedno z tych właśnie określeń słyszałaś, to chcę Ci powiedzieć, że nie jesteś sama i ja sam kiedyś tak myślałem, już tak nie myślę i teraz na tym wideo powiem Ci dokładnie, jak to wszystko powinno wyglądać, żebyś tak dokładnie wiedziała, jak dokonać swojej metamorfozy. Jeżeli nie wiesz, kim jestem, ja nazywam się Michał Bieńko, jestem założycielem programu budowy sylwetki Hollywood, w środku którego przeprowadziliśmy ponad 16 tysięcy metamorfoz i na tym wideo powiem Ci właśnie, co możesz zrobić, żeby raz na zawsze dokonać swojej metamorfozy. Jest mało, a często. Ja przez większość życia myślałem, że właśnie tak powinno żyć, no bo ma to sens, prawda? Jemy mało, no to metabolizm się nakręca, no i zawsze to kojarzyłem, prawda, było tak przedstawiane, że to tak jak z kominkiem, prawda, że musisz dokładać drewna, nie od razu nawalić drewna do kominka, bo zagasisz ten kominek, tylko powoli musisz dorzucać. No i fajne jest to porównanie, ale nie do końca prawda, ponieważ nasz organizm rzeczywiście wcale nie potrzebuje 6 posiłków dziennie. On jest w stanie spalić tkankę tłuszczową jedząc jeden posiłek dziennie, albo raz na 2 dni, prawda? Albo jedząc 10 posiłków dziennie. Naprawdę to aż takiego znaczenia nie ma. I przede wszystkim istotne jest to, jak ty się czujesz, bo zobacz, wiele osób na przykład do tego, na przykład ja na przykład wiedziałem, tak myślałem, że muszę jeść mało, a często, dlatego na przykład na studiach albo w szkole średniej kiedy był egzamin, no to ja musiałem wyjść, bo mi wychodziło, że ej, teraz wypada posiłek. Więc ja na przykład przygotowując się do zawodów, no miałem duże cele, dużo ambicje, zależało mi na tym, więc no stwierdzałem, dobra, no przepraszam, no najwyżej obleję, prawda? I wychodziłem, prawda, z egzaminów. Czasami się zdarzyło, że mogłem wrócić i dopisać, ale no tak 9 na 10 no to było niezdane i później musiałem poprawki, więc no to tworzyło trochę problemów. Jakbym wiedział, że rzeczywiście mogę zjeść po egzaminie, to bym naprawdę poświęcił dużo mniej czasu później na te wszystkie poprawki. I tak samo jak ty jesteś na spotkaniu biznesowym z koleżankami czy cokolwiek, wcale nie musisz jeść o określonej porze, ponieważ naprawdę tu nie chodzi o to, jak często jesz posiłek, tylko chodzi o to, ile w końcu zjesz tych posiłków w ciągu dnia. Moja rekomendacja jest taka, żebyś jadła 3 posiłki dziennie, 3 duże posiłki, dzięki którym będziesz bardziej syta, nie będziesz musiała spędzać pół dnia w kuchni, nie będziesz musiała się zastanawiać co chwilę coś przygotować. Drugi taki mit jest taki, że nasz organizm jest w stanie wchłonąć maksymalnie 30 gram białka. Później to już w ogóle nie istnieje, później już nie jest to wchłaniane. Jeżeli byłaby to prawda, to by było naprawdę fajnie, bo zobacz, bylibyśmy w stanie jeść naprawdę duże ilości, na przykład mięsa, albo jakiegoś twarogu, albo właśnie jakichś ryb, prawda? Moglibyśmy jeść zjeść kilogram mięsa albo smażyć kilogram, 2 kilogramy ryby, jeść wszystko i powiedzieć, haha, to się nie wchłonie, bo może się wchłonąć tylko 30 gram białka. No niestety tak nie ma. Nasz organizm spokojnie jest w stanie sobie to przyswoić. To nie jest tak, że my zjemy 30 gram białka wchłonięte, idziemy wszystko, prawda, do toalety. Nie, to zostaje w naszym organizmie i nasz organizm będzie to wchłaniał. Dlatego też to jest ważne, ponieważ białko jest powoli wchłanialne. Białko jest trudne do strawienia, bo porównaj sobie, jak się czujesz po zjedzeniu na przykład steka, polędwicy wołowej versus po zjedzeniu ciastka. No po polędwicy wołowej będziesz najedzona, będziesz czuła, że naprawdę zjadłaś, natomiast po ciastku zaraz będzie ci się chciało jeść, zaraz będziesz miała apetyt kolejny. Dlatego też warto jeść białko w pierwszej porze dnia, a węglowodany w drugiej porze dnia, dzięki czemu właśnie łatwiej ci będzie usnąć, bo po prostu nie będzie się, twój organizm męczył się o cholera, jeszcze tyle białka, jeszcze tyle białka, tylko po prostu łatwiej sobie uśnie. Trzeci taki mit to właśnie ten bardzo skorelowany z poprzednim, czyli na noc nie musimy jeść węglowodanów, no bo idziemy spać, więc po co nam ta energia? No i to nie do końca jest prawda, bo energią to są po prostu kalorie. Jesteśmy w stanie zebrać kalorie również właśnie z tłuszczów. Natomiast to, co wspomniałem właśnie wcześniej, to to, że jeżeli załóżmy zjesz dużą ilość białka i tłuszczów na noc, to będzie Ci ciężko usnąć. Ta faza deep i REM będzie po prostu krótsza. Pewnie będziesz się przebudzała do toalety, prawda? To wszystko będzie wpływało z uwagi na fakt, że zjadłaś niby coś, co nie zawiera tej energii, chociaż to jest energia, tylko po prostu w innej formie. I dlatego tak istotne jest to jedzenie węglowodanów wieczorem, z uwagi na fakt, że właśnie wtedy jesteś w stanie naprawdę łatwiej usnąć. I możesz zrobić sobie, nie musisz mi wierzyć, zrób sobie prosty test. Kup sobie popcorn w sklepie z solą, popcorn z solą. Jak nie jest z solą, to później sobie posól. Łyknij sobie właśnie ten, zjedz sobie w mikrofali, prawda, ten zwykły popcorn do filmu, zjedz sobie jako kolację. Zobacz, jak będziesz spała. Zobacz, jak będziesz spała. Przede wszystkim dzięki węglowodanów, ale również dzięki soli, ponieważ sól zawiera sód, dzięki czemu po prostu zatrzymasz trochę wody w organizmie i nie będziesz wstawała do toalety. Czy to musi być, to może być też kanapka, prawda? To może być jakieś inne produkty, ale spróbuj z tym popcornem. Oczywiście nie rekomenduję, że o, jedz, teraz będę jadła codziennie popcorn, bo to nie jest dobre rozwiązanie, ale chodzi o to, żebyś zobaczyła, jak duża różnica jest taka, kiedy zaczniesz jeść węglowodany wieczorem. I kolejny również skorelowany mit jest taki, że węglowodany muszą być z rana, żeby mieć energię. I prawda jest taka, że absolutnie nie. Zobacz, co to jest? Co to jest? Co tu mamy? Co mamy tutaj? Co mamy tutaj? To wszystko mamy tkankę tłuszczową. Tkanka tłuszczowa jest energią zapasową. I energia zapasowa jest ważna dla naszego organizmu, bo jeżeli ja nie będę miał dostępu, będę zamknięty tutaj jak jakaś Księżniczka w tym pokoju bez dostępu do jedzenia, to ja przeżyję przez kilka miesięcy korzystając z moich zasobów, czyli z tkanki tłuszczowej. A więc wcale my nie potrzebujemy dostarczać cały czas energii, bo nasz organizm jest w stanie właśnie wykorzystywać tą energię ze zgromadzonej tkanki tłuszczowej. I to jest bardzo prosta odpowiedź, dlaczego wcale nie potrzebujesz węglowodanów. Tak jak wspomniałem wcześniej, energię dają Ci również tłuszcze. I te tłuszcze są bardzo zdrowe dla naszego organizmu i moją dużą rekomendacją jest to, żebyś nie jadła właśnie węglowodanów, bo zobacz, co się stanie, jak zjesz na przykład owsiankę z rana albo kanapki. No mniej więcej za 2-3 godziny znowu jesteś głodna, coś byś zjadła albo wypiła jakąś kawę, bo masz zjazd energii, ponieważ mniej więcej po tym czasie zaczyna spadać właśnie Ci energia i wtedy właśnie potrzebujesz znowu zjeść, a później znowu zjeść, a później wieczorem masz strasznie dużą potrzebę jedzenia. Natomiast zobacz, jak duża różnica zmieni się, powstanie, kiedy właśnie zaczniesz jeść białkowo-tłuszczowo z rana, a węglowodany na wieczór. Głównymi benefitami właśnie tych metod jest to, że nie tylko dieta staje się prostsza, bo zamiast ciągle myśleć o jedzeniu, wychodzić ze spotkań, żeby coś zjeść, jeździć na zakupy, zastanawiać się, czy nam się nie zepsuje to jedzenie w pojemniku, czy wypada, czy nie wypada, to nie tylko oszczędzamy czas, oszczędzamy również taką energię na to wszystko i również oszczędzamy pieniądze, ponieważ kupujemy mniej produktów, tych produktów mniej się właśnie psuje i przede wszystkim jesteśmy szczęśliwsi, bo nie ma co się oszukiwać, jak zjemy się najemy, to jesteśmy zadowoleni, natomiast jak zjemy i ja jeszcze bym coś zjadła, no to wręcz jesteśmy wkurzeni, prawda? Dlatego posłuchaj, jeżeli choć jeden z tych elementów myślałaś, że jest prawdziwy i chciałabyś zrewolucjonować swoją dietę, prawda, i w ogóle dokonać ostatecznej metamorfozy swojej sylwetki, program budowy sylwetki Hollywood jest w stanie Ci w tym pomóc. Przeprowadziliśmy, tak jak wspomniałem wcześniej, ponad 16 tysięcy metamorfoz. Mówię to tylko po to, żebyś wiedziała, że jest to sprawdzona metoda. Jeżeli Cię interesuje ona, wejdź na stronę programhollywood.pl albo kliknij gdzieś link poniżej. Tam jest dokładne wideo, jak te metody wyglądają, dlaczego nasz program Hollywood jest tak skuteczny i jak Ty możesz dokonać ostatecznej swojej metamorfozy. Więc koniecznie kliknij w link poniżej i rozpocznijmy metamorfozę Twojej sylwetki w Hollywood.